Witam Was, kochani, serdecznie. Dziękuję za subskrypcję, łapki w górę, moi drodzy. <clears throat> A przed chwilą to był mój pierdzący telefon. W każdym bądź razie, kochani, <laughs> czy my możemy sobie pozwolić na to, tu mówię przewrotnie, żeby stawiać granice w relacjach, które już mamy i, i jeżeli nawet jeszcze, wiecie, nie zdążyliśmy postawić granic albo zauważyliśmy, że osoby w relacjach partnerskich, przyjacielskich, czy, czy nawet taka znajomość facebookowa, i że te osoby e, przekraczają po prostu te nasze granice. No, musimy się też nauczyć stawiać te granice, słuchajcie, no bo ta nauka to jest taka jakby albo stawiania, albo utrzymywania tych granic emocjonalnych oczywiście jest bardzo ważną częścią w naszym życiu. Moi drodzy, rozwija to szacunek dla nas. Szacunek relacji z innymi ludźmi, usuwa niejednokrotnie napięcia codzienne, tak? Moi, moi drodzy, no ale co, czym są te granice? Kochani, granice to takie jak emocjonalna, fizyczna, czyli taka przestrzeń między nami, wiecie, taka też granica. Ja miałam też takie, takie nieprzyjemne sytuacje w sensie przekraczania moich granic, mimo mojego wyraźnego mówienia, że no trochę za blisko. I nie chodziło tutaj o jakieś randkowanie, że po prostu między koleżankami, tak? Linie, trzeba wyznaczyć linię. Linię, yy, wiecie, te granice to muszą być takie linie. Linia dla, wiadomo, jeżeli chodzi o fizyczne i emocjonalne też, linia yy, wyznaczona na przykład tak w miarę, no nie mówimy o partnerach, z którymi żyjemy, że tak <laughs> powiem, i dzieciach, ale już znajomi też nieraz, niejednokrotnie potrafią przekroczyć tą granicę, nieświadomie czasami. Słuchajcie, musimy też ustalić troszeczkę takich praktyk dobrych dla naszego samopoczucia. A inni muszą to szanować, wchodząc z nami w jakąkolwiek relację. Oczywiście to działa w drugą stronę, ponieważ my też musimy szanować ich granice. Przestrzeń, e, którą potrzebujemy dla siebie, e, przestrzeń, której potrzebujemy dla siebie, nie powinna być naruszana bez naszej zgody, tak? Czyli taki zdrowy dystans między emocjonalny i fizyczny, między nami a innymi, z którymi po prostu się spotykamy, znajomymi, przyjaciółmi. I te granice, kochani, są potrzebne, żeby też nie dać sobą manipulować. Moi kochani, nie dać sobą manipulować. Ale to musi być też taki zdrowy dystans, tak?
Ale żeby to też nie było w drugą stronę, że będziemy odizolowani od innych ludzi, bo stwierdzimy, że no my to już sobie całkowicie sami ze wszystkim poradzimy. Być może tak, ale nie na tym rzecz polega. Moi drodzy, taki też musi wystąpić taka nauka, musimy się nauczyć tak, tak jakby taki zakaz nakładania przez innych na nas, co mamy myśleć, jak mamy czuć, jak mamy działać, tak? Ale to też nie znaczy, że te nasze granice będą takie, że to ja mam rację, a ktoś inny się myli. Powinny mówić na przykład, właściwie w tym momencie potrzebuję pobyć sobie sama, czy potrzebuję pobyć sobie sam, by, by coś dla siebie zrobić, by się, jakby to mówiąc, zrestartować, czy jeszcze inaczej. Słuchajcie, no te rodzaje granic fizyczne, no to wiemy. Bariera między nami a drugim człowiekiem, tak? Czyli ciało, przestrzeń wokół naszego ciała, również orientacja seksualna i nasza prywatność. Jeżeli mamy przyjaciół, czy mamy partnera, to nie oznacza, że musimy, wiecie, od razu ze wszystkimi równo obcować. I nie mówię tutaj o seksie, prawda? Ale co może być przykładem naruszenia naszych granic? Na przykład jeżeli rozmawiamy z kimś i ten ktoś zaczyna bardzo głośno mówić, wręcz krzyczeć. Nie to, że na nas krzyczy, ale krzyczy, wiecie, w rozmowie. To dla nas jest na przykład zbyt głośna, e, zbyt głośno i to jest też już naruszenie naszej granicy. Ale najpierw musimy poprosić tą osobę, słuchaj, dlaczego ty tak krzyczysz? Czy może masz jakiś e, problem ze słuchem? I to nie będzie uszczypliwość, ponieważ ta druga osoba może faktycznie mieć problem ze słuchem. Albo pracować w warunkach, w których no, jest głośno i, i jak to się mówi, krzyczy do drugiego tam w pracy czy do drugiej osoby. Te słuchaj, Zdzichu, podaj mi tam coś, nie? I ta osoba nie zauważa, że zaczyna też już po pracy w rozmowach takich, wiecie, gdzie nie ma hałasu, krzyczeć. Możemy w ten sposób zwrócić uwagę. Ale te granice fizycz-, fizyczne są takie łatwe do określenia dla nas. Ale co z tymi granicami emocjonalnymi? Gdzie jest ten znak stop? Gdzie, ta, gdzie jest ta granica, gdzie nie pozwalamy sobą manipulować, dać się zranić przez innych?
Czy ta granica określa nas, kim jesteśmy, co myślimy, jak nas odbierają inni ludzie? Słuchajcie, te granice emocjonalne na pewno chronią nas psychicznie i też chronią nasze poczucie własnej wartości i zdolność do oddzielania swoich uczuć od uczuć innych. Jeżeli te granice są osłabione, są słabe, narażają nas na bardzo duży wpływ innych osób, tak? Po których przeważnie czujemy się zestresowani, tacy zmęczeni bardzo mocno. Co może też graniczyć, że mamy wokół siebie jakiegoś wampira emocjonalnego, tak? Na przykład, jeżeli mamy jakieś plany i teraz chcemy te plany na przykład, bo te plany na przykład są, no już teraz chcę coś wymyślić, żeby wam podać przykład. No mamy jakiś plan, plan realizowania naszych celów i marzeń. I teraz ten plan się w jakimś momencie zmienia. Skoryguje się, jakaś część tego planu się zmienia. No i nasi przyjaciele mówią, no ale jak? No miałeś tak robić, tak. To przecież, no nie wiem, dlaczego ty to zmieniłeś i tak dalej. Takie wyrzucanie nam tego. Wiecie, jeżeli wiecie, o co mi chodzi, dobrze, jeżeli nie, to przepraszam, ale... A my odpowiadamy, dobrze, słuchaj, no cel będzie osiągnięty, ale dobrze, to jest mój cel, mój plan, moje marzenie. I ja mam prawo zmienić któryś punkt w tym dążeniu do tego celu, albo i też mam prawo zmienić cel. Prawda? Moi drodzy, jeszcze jeżeli zauważymy, że w naszym otoczeniu, mówimy o najbliższym otoczeniu, jakieś są zachowania innych wobec nas, gdzie czujemy się niekomfortowo lub nerwowo, to nie jest taka fajna sprawa, prawda? Ale musimy też zrozumieć, że i inni nie muszą akceptować naszych potrzeb, tak? W związku z czym, jeżeli ktoś nie akceptuje naszych potrzeb, no to już jest jego problem, nie nasz, tak? My musimy jasno komunikować, czego chcemy, prawda? I musimy też, wiecie, przyzwyczaić się do tego, że ludzie będą nas krytykować i będą nas odrzucać.
Prawda? To też nie jest przyjemne, ale coś trzeba wy- wybrać. Musimy mieć przede wszystkim szacunek dla siebie. Musimy przede wszystkim, przede wszystkim na pierwszym miejscu zadowalać siebie. Dopiero później inne osoby z naszego otoczenia, tak? Dlatego też stawianie takich granic jest bardzo ważne. I wtedy, kiedy my stawiamy taką granicę, mówimy o niej, oczywiście musimy zakomunikować o tej granicy naszej, tej drugiej osobie. No jeżeli ona zacznie nas krytykować, nie uszanuje tego, no to już jest jej problem, nie nasz. Ja wiem, że na początku człowiek się źle z tym czuje. Prawda? No bo, no jak? Może źle postąpiłem, czy postąpiłam, może niepotrzebnie. Podam Wam przykład jednej z moich bardzo dobrych znajomych, którą właśnie spotkało, żeśmy rozmawiały teraz na dniach. Oczywiście troszeczkę zmienię, nie powiem żadnych takich faktów związanych z pracą, z zamieszkaniem, bo to no, nie można. Ale powiedzmy sobie, że zaprosiła na Facebooka znajomą z pewnego kursu. No i teraz sobie wyobraźcie, że ta znajoma nie dosyć, że zaczęła wydzwaniać i to po prostu wydzwaniać. To jeszcze, słuchajcie, no zaczęła też jakieś takie rzeczy opowiadać. Zaznaczam, nie są te kobiety przyjaciółkami, prawda? Tylko znajomymi z kursu, gdzie tam na Facebooka jedna zaprosiła drugą, tak? I teraz ta kobieta, no nie zna granic, nie zna granic. Słuchajcie, do, do tego stopnia, że nawet mówienie przez moją znajomą, że jest zapracowana, że no nie może godzinę, dwie, trzy, cztery rozmawiać, prawda? No nawet to nie zadziałało. W związku z czym moja koleżanka musiała tą drugą osobę zablokować. Zostały przekroczone jej granice, o których ona mówiła. Mówiła z kulturą, mówiła grzecznie, nie docierało. Nie docierało. Mówiła, że już muszę kończyć, bo ja jestem w pracy, prawda? To ale jeszcze słuchaj, ale to, ale tamto. Nie, dote, nie docierały proste komunikaty do tej drugiej osoby. Mojej koleżance oczywiście bardzo przykro się zrobiło, no bo później jak już ochłonęła, stwierdziła, że może tak nie, niepotrzebnie, ale moi drodzy, no jednak potrzebnie, akurat w tym przypadku. Także wiedzmy to, że zawsze po takim zablokowaniu kogoś, czy ograniczeniu z tym kimś kontaktów, czy wręcz zerwaniu kontaktu, będziemy się czuć źle, źle, bo my tego nie chcieliśmy, ale ta druga osoba nie słuchała nas, prawda? Nie szanowała naszego czasu, naszych granic.
I uwierzcie mi, że te granice występują również w małżeństwach, bo nie jest tak, że dwo-, dwoje ludzi, prawda, którzy sobą są już nawet długi okres czasu, to to nie ma granic. No jest granica, ponieważ żona musi uszanować czas, który na przykład mąż chce spędzić, <clears throat> przepraszam, z kolegami, czy też nawet nie z kolegami, ale w domu chce sobie poglądać tam meczyk i tak dalej. Ale i mąż musi uszanować to, że żona chce na przykład wyjść sobie do koleżanki, czy też e, na przykład zająć się swoją pasją, tak? Nie ma. Jeżeli ktoś twierdzi, że Jezus Maria, myślałam, że między nami to nie ma żadnych granic, bzdura kompletna. Bzdura kompletna. Jeżeli ta druga osoba tak twierdzi, to ma zaburzenie wynikające z tego, że ona sama nie potrafi stawiać granic, albo jeżeli potrafi stawiać granice, to nie szanuje granic innych ludzi. Ale jak te granice wyznaczyć? Jeżeli zauważymy, <clears throat> przepraszam, jeżeli zauważymy w relacjach naszych z innymi ludźmi jakiś dyskomfort, to musimy przede wszystkim zastanowić się nad tym, czy my akceptujemy ten dyskomfort, ten stres, czy nie. Musimy też zacząć zauważać, w których sytuacjach jest ten dyskomfort, które sytuacje powodują to. To właśnie, słuchajcie, ten dyskomfort informuje nas, że granice zostały przekroczone. Nasze granice. Ale też musimy zobaczyć przyczynę, co wywołuje ten, ten dyskomfort. Co? Tak? Czy czujemy się y, osaczani, albo niedoceniani, albo wręcz wykorzystywani, albo że ktoś narzuca nam, próbuje manipulować nami i narzuca nam swoje poglądy, że ktoś ma wobec nas takie, a nie inne oczekiwania i nie liczy się z tym, że my idziemy inną drogą w danym temacie. I teraz nie możemy ignorować własnych przecież potrzeb. Musimy zauważyć, czy nie zaczynamy podobnie myśleć jak ta osoba, która nas osacza, tak? Która przekroczyła nasze granice. I musimy wtedy rozdzielić, co jest jej myśleniem nam narzuconym, a co jest naszym myśleniem, tak? Czyli musimy znaleźć czas właśnie sam ze, sami ze sobą, żeby to wszystko przeanalizować. Musimy szanować swoje uczucia, nie pozwolić sobie na to, żeby te granice były przekraczane. Trzeba się też zastanowić, Jakie sytuacje wywołują u nas taki stres, zdenerwowanie i co wtedy właściwie czujemy? A następnie musimy się zastanowić, co w takiej sytuacji yy, powinniśmy zrobić i nad czym mamy kontrolę, nad czym nie mamy kontroli. I co możemy powiedzieć w takiej sytuacji tej drugiej osobie. Ułożyć sobie to. Moi drodzy, pozwólmy wszyscy sobie ustalać swoje własne granice i szanujmy granice innych. Nawet jeżeli obawiamy się reakcji drugiej osoby i nie ustalamy granic, nie mówimy o nich głośno, nie egzekwujemy ich, to do czego doprowadzi? Granice są bowiem znakiem zdrowego związku, są oznaką szacunku do drugiego człowieka i do samego siebie. Przede wszystkim do samego siebie i do drugiego człowieka. Każdy z nas ma prawo do wyznaczania granic. Mówimy o tym wprost. Nie owijamy wełny w bawełnę, jak to się mówi kolokwialnie. Bądźmy szczerzy, ale asertywni. No i trzeba też wziąć pod uwagę, że ta druga osoba może się przeciwstawiać. Możemy się bardzo mocno zdenerwować. Możemy wtedy powiedzieć, słuchaj, dobrze, jeżeli ty nie szanujesz moich granic, to słuchaj, ja twoich też nie będę szanowała, bo to nie ma sensu. I nadal, jeżeli ta osoba będzie, wiecie, a my już jesteśmy już tacy, wiecie, wkurzeni. Powiedzieć wprost, słuchaj, powiem ci wprost, to są moje granice i nie interesuje mnie, co ty na ten temat myślisz. To już jest twój problem. Pa, żegnam. Odchodzimy, urywamy. Przecież ta osoba może wtedy się zastanowić nad tym, prawda? Bo ona też ochłonie. Może się zastanowić nad tym. Tak? Dbamy o siebie. Nasze potrzeby są priorytetem. Nasze. Dla naszego zdrowia, zarówno psychicznego, jak i fizycznego. Możemy zacząć, kochani, od malutkich kroków, tak? Stawiamy na początku małe granice. Jeżeli na przykład jakaś przyjaciółka zrobi nam jakiś taki, wiecie, głupi żart, my tego nie lubimy, nas to irytuje, możemy jej powiedzieć, słuchaj, dla mnie to nie było śmieszne, <laughs> nie wiem, ale wiesz, wolałabym, żebyś więcej razy tak nie robiła, nie?
Prawda? Małe kroczki, malutkie. I słuchajcie, też nie możemy bać i nie bójcie się yy, prosić o pomoc. Jeżeli macie, słuchajcie, problemy z ustaleniem swoich granic, możecie poszukać wsparcia u psychologa, terapeuty. Są takie też specjalne grupy wsparcia, poradnie, coaching, albo nawet nasi przyjaciele, którzy szanują nasze granice. Słuchajcie, zwrócić się. Zwrócić się, słuchaj, słuchaj, przykładowo teraz mówię, wiecie imię, słuchaj Monika, ty zawsze tak fajnie stawiasz te granice, weź powiedz mi, bo ja mam z tym problem. Możesz mi pomóc? I dajcie sobie też prawo do popełniania błędów na początku, tak? Na pewno na początku mogą wystąpić takie błędy jak ustalanie zbyt słabych granic, jak e, wkurzenie się i wydarcie przysłowiowej gębusi na tą drugą osobę, kiedy najpierw mówimy jej spokojnie, że tu jest nasza granica i my tego nie tolerujemy i tak dalej. A ona nadal, nadal i nadal i nadal, i ale dlaczego, ale co się tobie stało? Myślałam, że między nami nie ma granic. Jeżeli wybuchniecie, kochani, jeżeli wybuchniecie, no trudno. Pozwólcie sobie na popełnianie błędów. Słuchajcie, sugestie, które możemy sobie zrobić, takie dotyczące właściwie ustalania tych już solidnych yy, granic, to ja Wam powiem, że czytałam ostatnio artykuł magistra psychologii z Texas University, pani magister Margaret Tartakovsky, która, słuchajcie, podaje takie cztery sugestie dotyczące ustalania solidnych granic. E, oczywiście e, czytałam ten artykuł, ponieważ przerabialiśmy to na mediację i negocjacje na mojej uczelni, w związku z czym ja sobie zapisałam, żeby właśnie do tego naszego rozważania w tym odcinku czegoś nie pomylić i wam je po prostu zacytować, czyli na prawach cytatu idziemy. Skoncentrujmy się na swoich wartościach. Słuchajcie, kiedy cenimy swoje wartości takie jak priorytety, moi drodzy,
Kocie, zanim dorośnie, przechodzi trzy etapy rozwoju. Szybciej niż myślisz, będzie już niemal dorosłym kotem.
to konkretny pomysł lub konkretne marzenie wystarczająco zaczynamy je chronić. To pragnienie, słuchajcie, staje się silniejsze niż potrzeba życia zgodnie z opiniami i preferencjami innych osób. Doceniajmy siebie. Tartakovsky zasugerowała, że jeśli mamy problem z docenianiem siebie, przyjmijmy perspektywę ukochanej osoby. To znaczy, innymi słowy, traktujmy się tak, jak traktujemy partnera, partnerkę, dziecko, przyjaciela, swojego pupilka, pieska, kotka, co tam kto posiada.
Ale słuchajcie, za słowami muszą iść czyny. Jeżeli ktoś przekroczy naszą granicę, ważne jest, bardzo ważne jest nawet, aby postępować zgodnie z postanowieniem. To jest bardzo wyczerpujące, to może być bardzo wyczerpujące dla nas psychicznie, że nasza przyjaciółka co spotkanie na przykład narzeka na swojego męża. Możemy uprzedzić ją przed następnym spotkaniem, że ten temat jest dla ciebie już taki przytłaczający i że nie chcesz go już poruszać. Ale kiedy na następnym spotkaniu zaczyna spo- narzekać znowu, tak? Przypomnijcie jej o swojej granicy. A jeżeli nie przestanie narzekać, na przykład wstańcie i wyjdźcie ze spotkania. Bądźmy też konkretni. Jeżeli ktoś przekroczy naszą granicę, udzielamy mu konkretnej, kochani, i szczegółowej informacji. Prawda? Także, moi drodzy, takie króciutkie, można powiedzieć, podsumowanie. Czyli jeżeli czujemy dyskomfort w obecności innych osób, ten dyskomfort to, dyskomfort to zdenerwowanie, irytacja, złość. To jest sygnał, że musimy wyznaczyć granice. Słuchajmy wtedy z siebie, samych siebie. Określmy, co musimy zrobić lub co możemy, co musimy wręcz powiedzieć. I następnie musimy nauczyć się to komunikować krótko, asertywnie, konkretnie. Słuchajcie, pamiętajcie, że to też wymaga czasu. Nasze granice nie odstraszą tych osób, które są właściwe dla nas. Uwierzcie mi, one nie uciekną. Prawda? <laughs> Bo zazwyczaj jest tak, o Jezus Boże, bo no lubię tą znajomą, no w sumie no to tego, no to irytuje mnie w tych sytuacjach, ale lubię ją. No jak ja jej to powiem, no to już, o Jezu, to już będzie po znajomości. A jeżeli ma być po znajomości, to to jest, wiecie co, yy, niedobra znajomość, prawda? A jeżeli jest dobra znajomość, to ta znajoma zostanie. Słuchajcie, i w końcu jednak możecie też natrafić na te toksyczne osoby, przyzwyczajone do kontrolowania nas, manipulowania, wykorzystywania. I to jest trudno wtedy. Ale zapamiętajcie, postępujemy według naszych zasad, które sami sobie ustaliliśmy. I nie możemy sobie pozwolić, żeby strach, lęk lub poczucie winy, które miała akurat moja koleżanka, uniemożliwiały nam dbanie o siebie. Także moi drodzy, myślę, że ogólnie naświetliłam ten temat. Zapraszam do dyskusji pod moimi filmami, zapraszam na TikToka. Tam jest codziennie prognoza na, na kolejny dzień tygodnia oraz prognoza jest też na, jak jest piątek, sobota, niedziela, to pojedynczo na te dni oraz weekendowa, one się ze sobą wiążą. Jeżeli macie ochotę, zapraszam serdecznie, żebyście sobie tam posłuchali. No i cóż, moi kochani, dziękuję Wam serdecznie i do usłyszenia wkrótce.